Żona ma obsesję na punkcie diety syna, więc potajemnie daje mu słodycze. Teraz nie pozwala mi być z nim sam na sam. Moja żona i ja jesteśmy małżeństwem od 15 lat i mamy 12-letniego syna. Moja żona zawsze była bardzo surowa, jeśli chodzi o to, co nasz syn je. Mówi, że to ze względu na zdrowie, ale ja myślę, że to bardziej kwestia jej własnych problemów z jedzeniem. Zawsze była bardzo szczupła i wiem, że kiedyś miała zaburzenia odżywiania. Staram się szanować jej decyzję, ale uważam, że przesadza. Nie pozwala synowi jeść żadnych słodyczy, ciast, ani nawet pić napojów gazowanych. Dla mnie to przesada, szczególnie że zmusza go do jedzenia sałatki na obiad każdego dnia. Nie chcę, by nasz syn dorastał z takimi samymi problemami jak ona. Dlatego zacząłem dawać mu trochę słodyczy, gdy nie ma jej w pobliżu. Po kolacji dostaje ciasteczko lub cukierka, a w weekendy pozwalam mu na napój gazowany. Uważam, że to nic wielkiego, ale żona się dowiedziała i jest wściekła. Twierdzi, że podważam jej autorytet i że nasz syn skończy z nadwagą przez moje działania. Uważam, że przesadza, ale ona jest naprawdę zdenerwowana. Mówi, że teraz nie może mi ufać i nie chce, bym był sam na sam z naszym synem. Myślę, że jest nierozsądna, ale nie wiem, jak jej to uświadomić.